Zarządza się naszym krajem przez obce siły z zachodu, ze wschodu, a w środku rzeczywistość od wielu, wielu lat ci najmądrzejsi z najmądrzejszych wiedzą wszystko, a w rzeczywistości doprowadzili nasz kraj do takiego stanu, gdzie nasze polskie rolnictwo, gdzie nasze produkty cieszyły się bardzo, co chodzi o jakość na wszystkich, że tak powiem, rynkach świata, zlikwidowano przez 35 lat przemysł rolno-spożywczy. Nie mamy polskiego przemysłu w polskiej gospodarce. Jedna może firma duża, która produkuje jeszcze przetwory mięsne, to JBB. Poza tym drobne, małe podmioty gospodarcze, które przepisami biurokratycznymi, sanepidowskimi, weterynaryjnymi są, że tak powiem, gnębione, gdzie dzisiaj nowo, już te stare jakoś tam ciągną, ale gdy te nowo zakładające jakąśkolwiek firmę, to jest nie do przeskoczenia, aby wejść i zmieścić się nad tym, słuchajcie, rynkiem, mimo że nawet będą produkować jak najlepszą, słuchajcie, żywność. A więc 35 lat transformacji. Pamiętam dokładnie system, to co przed chwilą powiedział poseł Fritz, z systemu tak zwanego totalitarnego i tu nie chcę go chwalić, bo wszyscy wiemy, jakim był, ale jakość wytwarzanej żywności zarówno na polskiej wsi, jak i w polskim przemyśle była 100 razy lepsza jak w dzisiejszym dniu.